Ui, ale fajnie. No. <laughs> Co robimy? Nie wiem, trochę takie nudy bym powiedział. No. Ej, a wiecie, że w naszej stajni, w takim lesie, bo jest niedaleko taki las, jest skarb. Serio? Tak. Skąd o tym wiesz? Tam podsłuchiwałam, mój tata coś tam mówił. I możemy tam pójść go odnaleźć. O, serio? To idziemy tam? No, ale musimy zapytać się rodziców. Czemu mamy się pytać? No, żeby się nie martwili. E, tam po co? No to co robimy? No jak to co? Idziemy szukać tego skarbu, tylko my idziemy tylko? Może niech ktoś pójdzie po inne źrebaki. Mogę ja iść się zapytać innych źrebaków, czy chcą z nami iść. No dobra, to idź. O, kto idę? 10 minut później. Gdzie ona jest? Nie wiem. Ale trzeba czekać. Ech. I znowu ten śnieg napadał. A było już tak ciepło. Może się roztopi. No, o, idzie, nareszcie. Przepraszam was, że tak długo, ale pytałam się innych źrebaków i no niestety, nikt się nie zgodził. Ale pytałaś się ich czy rodziców? No ich, ale one nie chciały iść. Aha, ale jedynie chciała iść ja. Cześć Pianka, idziesz z nami? No jasne, nie mogę czegoś takiego przegapić. Okej, no ale mam jeden problem. Jaki? Musimy mieć mapę. Spokojnie, ja wiem gdzie iść. Mój tata kiedyś tam ze mną szedł i mi pokazywał. Tylko trzeba tam się jakoś dostać. Ale podobno jakieś zmiany były w lesie, no ale może jakoś tam pójdziemy. Okej, no to co, idziemy? No to ruszajmy w drogę. Ciekawe, czemu Lilia jeszcze nie wróciła. Nie wiem. Przepraszamy. O, cześć Melody, cześć Figaro. Hej, mamy do was takie pytanie. Tak? Widzieliście gdzieś może naszą śmietankę? Waszą córkę? Tak. Bawiła się z naszą córką i innymi źrebakami. No właśnie, one na razie nie wróciły. Nie wiem, gdzie ona jest. Nie wiecie? No właśnie nie, zaczęliśmy się martwić. Dziwne. Cześć, przepraszam, widzieliście może gdzieś Niko? A co wy tu wszyscy robicie? No jak to co? Szukamy naszych dzieci. Czyżby uciekli?
Chyba tak, nigdzie ich nie ma. Kurczę, no to co teraz? Musimy ich jakoś odnaleźć. Obawiam się, że to może być moja wina. Co ty gadasz, Figaro? Bo mówiłem im, że jest taki skarb w lesie. Tam byliśmy kiedyś Melodii. No i one chyba poszły to zobaczyć. Co takiego? W lesie? Wiesz, że tam mogą być wilki? No, tak bym powiedział, że one raczej nie znają drogi. Przecież byłeś tam z śmietanką. Tak, byłem, ale tam był taki... Powycinali drzewa i mogą nie znać drogi. No i co teraz? A wiecie, czy inne źrebaki też zniknęły? Nie, też się pytałam, inne źrebaki są w stajni, to tylko nasze zniknęły. Ja chyba wiem, do kogo możemy iść. Ten koń będzie wiedział. Bo kiedyś był dziki. I chyba wiem, o kogo ci chodzi. Idziemy tam. No i tak jak ci mówiłem, wow, ale dużo przygód przy... Ten zwiedziłeś? No, byłem dzikim koniem, więc też byłam. Serio? No. O, to nie wiedziałem. Słuchajcie, o co chodzi? Czemu was tak jest dużo? O co chodzi? Mustang, musisz nam pomóc. Co się dzieje? Nasze źrebaki zniknęły. Jak to zniknęły? No bo napowiadałem im, że jest skarb w lesie, no i one tam poszły. Co takiego? No i czy mógłbyś nam pomóc ich szukać? Wiemy, że byłeś dzikim koniem i możesz znać te tereny. Cóż, no mogę, ale czy wszystkie źrebaki znikły z stajni? Nie, nie wszystkie. Nie wszystkie, pytałam się i tylko nasze zniknęły. Aha, no cóż, to mogę wam pomóc szukać, ale najpierw zrobimy tak. Czyli co? Musimy poczekać, może same przyjdą do naszej stajni. Co takiego? Może coś się naszym źrebakom stać? Jak są mądre, to wrócą. Nie powinny się zgubić. Wicher? Tak? Uczyłeś Lilię wracać do stajni? W sensie nawigację? No, coś w tym stylu. Tak, uczyłam. No, to powinna wrócić razem ze źrebakami. To nie jest dobry pomysł, powinniśmy ich szukać. Zaufajcie mi, wrócą. Tam nic raczej nie znajdą, bo ten skarb jest to kompletnie gdzie indziej. Aha. No to musimy czekać na nich. Czekajmy, spokojnie, na pewno się odnajdą. Słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Tak, jeszcze trochę. No.
Jak dojdziemy tam, to musimy tylko zobaczyć, czy nie ma takiego jakby otworu w drzewie. Takiej dziury? No. Aha, to chodźcie. Jeszcze kawałek. Tada, jesteśmy. To jest tutaj? Tak. Ja pójdę sprawdzić. Nie ma tu nic. Jak to nie ma? No nie ma. O kurczę, to chyba... Ojej, zapomniałam. Co takiego? Bo tutaj w lesie wycinali drzewa i chyba źle poszliśmy. No to super. Jeszcze się zgubiliśmy. To może wracajmy do stajni. To nie był dobry pomysł. No ale jak mamy niby wrócić, skoro nawet nie mamy mapy, żeby wrócić? Przepraszam was. Czekajcie! Mój tata mnie uczył takiej nawigacji. Jakiej nawigacji? A, zobaczycie, możemy iść po śladach swoich. Ale przecież śnieg pada. Nie pada. Możemy iść po śladach i dojdziemy do stajni. Dobra, to ruszajmy. Pewnie się o nas martwią. No dobra, chodźcie, wracamy do stajni, szybko.